Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem Honda C B R sześćset R R dwa tysiące piąty rocznik, czyli poliftowa wersja na Upside Downie. E, odkupiona, bardziej w zamianie wzięta od pana, który brał od nas motocykl, który no, był idealny, no i oddał nam motocykl w rozliczeniu, czyli tą Honda C B R, która też jest w stanie idealnym. Motocykl jest po prostu perfekcyjny pod każdym kątem. Nigdy nic na tym motocyklu nie było odświeżane, podmalowywane, poddawane naprawie, regeneracji, odświeżeniu, czemukolwiek. Po prostu jest to perfekcyjny stan motocykla, który mogę powiedzieć, że w tym roku mieliśmy w tym malowaniu chyba trzy C B R-ki, o które naprawdę wszystkie bym, bym powiedział, że były idealne, ale ta kładzie na kolana po prostu wszystkie. E, z rzeczy zmienionych szyba Puiga, ciemna, klamki nie jakieś dziadostwo AliExpress, tylko Puiga, manetki Harrisa, dołożone crash pady, które nigdzie nie są uszkodzone, zadrapane, na szczęście się nie przydały, i sportowy wydech z homologacją, więc nie jest to jakieś dziadostwo typu konserwa, więc porządny wydech. I teraz tak, motocykl w stu procentach bezwypadkowy, po prostu perfekcyjny. Dodatkowo motocykl ma opony, które, no zobaczcie, tu kreseczka biegnie do samego końca praktycznie. E, tarcze hamulcowe są zupełnie nowe, gdyż mechanik stwierdził, że czuje, wyczuwalne są jakieś wibracje bicia, mm, więc nie wiadomo czemu zostały zmienione i fajnie, że są zmienione, bo są zupełnie nowe. Więc motocykl ma w tej chwili trzydzieści trzy tysiące przebiegu, tylko trzydzieści trzy na dwudziestoletni motor i ma zupełnie nowe tarcze hamulcowe, więc fajny, fajny, mm, fajna sprawa. Klocki również idealne z przodu. Zobaczcie, jak wygląda tam kolektor. Po prostu jest piękny. Motocykl pod każdym kątem jest piękny. Nie pokażę Wam wad, bo praktycznie nie spotkałem, nie zauważyłem nic na tym motocyklu, co bym mógł powiedzieć, że widzę jakąś, jakąś wadę na, na... Chyba że... O, ta ryska. Oczywiście, e, motor zarejestrowany od paru lat, ubezpieczony, więc i historia w cepiku, tutaj żadnych uszkodzeń, wszystkie opaski na miejscu. Zobaczcie, jak wyglądają te regulacje, jak te kapselki, no wszystko ideał. Przełączniki idealne, płyn czyściuteńki, dwa kluczyki, karta kodów do motocykla, e, lampy, żadnych uszkodzeń, tylko widzicie tam kurzawę, po prostu jak zajrzymy, to taką totalną kurzawę. Wszystkie spinki, każda zaślepka, każda śrubka, wszystko jest idealne na tym motorze. Tutaj pokrywa zaworowa, zobaczcie, sucha jak pieprz. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Zobaczcie, jak te śrubki wyglądają w ogóle. Czy te takie mają niebieski poblask, czy ten zacisk dwudziestoparoletni, no po prostu wygląda jak nowy. To widać po prostu, że motocykl nie ma przebiegu. Znaczy ma przebieg, ale bardzo mały. No i ktoś, kto go miał, to był po prostu niesamowicie pedantycznym właścicielem, no bo tak też wygląda. Motor pochodzi w ogóle z rynku niemieckiego. Tutaj zobaczcie, nawet ta podkładka, to wszystko ma swoje kolory. To zielonkawe. Tutaj To zielonkawe takie, no naprawdę motor ideał. Kanapy nigdzie żadnych uszkodzeń, no bo też nie są wysiedziane, no bo przy przebiegu po prostu powinny wyglądać jak nowe i są jak nowe. Zobaczcie, jak tam kolebka wygląda. Idealna, nawet kolor tych śrubek tam. Zobaczcie, jak wahacz wygląda. Naklejka, zobaczcie, jak ten zacisk wygląda. Nawet śrubki jeszcze, cechy fabryczne są te kropeczki. No po prostu ideał. Opona tył, no kreseczka biegnie do samego praktycznie końca. No, ona, słuchajcie, dotąd jest ta kreseczka, więc myślę, że nie mają przebiegu. Zresztą po cepiku wychodziło chyba tam, ja sprawdzałem, jak zaczęliśmy się interesować zamianą tego motocykla, że ten przebieg tam wzrastał nieznacznie. Eee... Z rzeczy brzydkich to tankpad można zmienić, bo już ze starości zaczyna się taki się robić łuszczący, to tylko go zdjąć, odtłuścić i przykleić sobie można następnego. Fabryczne naklejki, śrubki, nie śrubki, to wszystko jest po prostu perfekto na motorze. Nawet te śruby, zobaczcie, to wszystko są zielonkawe, takie odcienie, widać, że tu nikt nic nie podmieniał, nic nie zgubił. Tarcza z tej strony oczywiście też jest nowa. Zacisk idealny, zawieszenie suchuteńkie, czyściuteńkie, żadnych tutaj nie ma wgniotek, poobijań, czegokolwiek na tym nie spotkamy. Chociaż z zawieszeniem to jest tak, że teraz nasz kolega kupił zupełnie nowy motocykl i po miesiącu strzeliło zawieszenie, ale to tak. Jest tam jakiś zmenik, który czasami też może zrobić psikusa. Lampa Stanleya, oczywiście nie żaden zamiennik, ładnie świeci w nocy na pewno. Tutaj żadnych uszkodzeń, żadnych odprysków, czegokolwiek. Wszystko naprawdę na motorze po prostu można określić jako idealne. Crashpad bez żadnych zadrapań i żeby tak zostało, życzę wszystkim. Tu gdzieś nie spojrzę na ten dekielek, no po prostu ideał. Oczywiście system ratalny u nas jest możliwy. Wysyłka motocykla pod wskazany adres również jest możliwa. Jest to koszt jakieś siedemset złotych i motor pakujemy, zabezpieczamy, jedzie do Was. Odbieracie go na miejscu, oglądacie i podejmujecie decyzję o zakupie. Zobaczcie, jak ten wahacz wygląda, po prostu ideał. Tu to wszystko idealne. Śrubka, nie śrubka. Zobaczcie, na... nie odciągniemy go. Jest nowencja, na pewno, nie? Zresztą jak ma trzydzieści tysięcy przebiegu, to z reguły tak dwadzieścia pięć do trzydziestu tysięcy robi oryginalny napęd, więc tutaj został już zmieniony na pewno i to widać, że jest świeżo założony, bo tak myślę, do dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy napęd wytrzyma, więcej nie. Klocki z tyłu nowencje, zresztą nawet widać po grubości, po napisach, że tam nawet nie są jeszcze zawalone tym pyłem ścierającego się klocka. No motor po prostu perfekcyjny. Pod siedzeniem, a zajrzymy, jak już jest taka możliwość, to Naklejka z kodem farby i tutaj data, stan licznika, to zerwana już jest jakaś, starła się ta naklejka, bo widzę, że w kawałkach jest. Ale motor ma pełną historię cepikową, zresztą zobaczcie, jak tu jest zakurzone, że tu nikt nigdy nie zaglądał, no bo też i przebieg, też i jeżdżenia nie było za dużo. No dobra, cykniemy go, odpalimy, niech on chwilę nam tutaj pochodzi. Oczywiście co jeszcze? Motor, tutaj tę relację, którą tworzę, wrzucę na YouTube. Pod nim będzie link do ogłoszenia. Kliknięcie sobie w ten link, otworzy Wam się ogłoszenie stworzone poprzez portal Otomoto. Na O L X-ie również znajdziecie ten motocykl. Tam tych zdjęć będzie znacznie mniej, bo na Otom będzie, Otomoto będzie ich trzydzieści pięć, więc na O L X-ie tych zdjęć będzie tylko i wyłącznie siedem, więc lepiej szukajcie po prostu miejscowości Iława, Warmińsko-Mazurskie, województwo na Otomoto i dzwońcie. Telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Długie, krótkie. Trąbik. Kierunek jeden, kierunek drugi. Chwilę niech pochodzi. Ja już dzisiaj tym motocyklem testowałem go, kawałeczek się przejechałem, sprawdziłem, czy wszystko jest tak, jak powinno, bo ten motocykl tak naprawdę mamy od wczoraj, od... więc przetestowaliśmy, sprawdziliśmy. Motor, tak jak wspomniałem, absolutnie bez wypadek, stuprocentowy oryginał od A do Z, nic nie było nigdy malowane, podmalowywane, po prostu perełka. Uważam, że ten, kto przyjedzie do nas, obejrzy ten motocykl lub go zamówi od nas, żebyśmy go przywieźli pod wskazany adres, będzie w mega szoku, jak zobaczy ten motocykl na żywo. Nie chcę go za bardzo wkręcać, bo jeszcze nie jest, yy, nie jest rozgrzany na maksa. Dobra. Chodzi perfekcyjnie, jak to każda Cebra, także serdecznie zapraszam. pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy Cebra, dwa tysiące piąty rocznik, stan idealny, trzydzieści trzy tysiące przebiegu. Dzięki, pozdrawiam, cześć.